Gotowi na listę tak dziwnych znalezisk, że aż sprawdzicie własne kieszenie? No to jedziemy. Na miejscu dziesiątym żarówka. Tak, chirurg w Indiach faktycznie ją wyciągnął. Z miejsca, gdzie słońce nie dochodzi. Dziewiąte miejsce, miniaturowy samolot połknięty dla zgrywu. Ktoś miał fantazję. Ósme miejsce, złota rybka. Tak, tak, wessana przez nos dziecka podczas wizyty w akwarium. Prawdopodobnie chciała zobaczyć świat z innej perspektywy. Siódemka, telefon Nokia trzydzieści trzy dziesięć. Ten niezniszczalny. Zarówno facet, jak i telefon przeżyli. Nokia to jednak klasa sama w sobie. Szóstka, słomka do picia. W uchu. Kobieta twierdziła, że słyszy plastik. Może ćwiczyła słuch absolutny. Piątka. Zabawka z Harry'ego Pottera. Ech, mm. Utknęła tam magicznie. Jak widać, magia potrafi być uciążliwa. Cztery. Żywa ropucha w czyimś żołądku. Brak pojęcia, jak się tam dostała. Może szukała księcia? Trzecie miejsce. Ołówek tkwiący w głowie przez trzydzieści lat. Wyobraźcie sobie, ile kreatywnych pomysłów mogło powstać dzięki temu. Drugie miejsce. Malutkie nożyczki chirurgiczne zostawione po operacji. Trochę jak zapomnieć portfel w taksówce, tylko gorzej. A najdziwniejsze? Dwumetrowy wąż, znaleziony w kobiecie w Rosji. Wygląda na to, że w Rosji nawet węże są większe. Widzieliście coś dziwniejszego? Dajcie znać w komentarzach i zaobserwujcie po więcej, bo szykujemy drugą część.